Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Wymiana amortyzatora Fiat Cinquecento z lat od 91 do 98 to praca wymagająca zrozumienia budowy zawieszenia i ostrożności przy użyciu narzędzi. Zauważ przede wszystkim, że zużyte elementy mogą prowadzić do wibracji, niepewnego kierowania lub nierównego hamowania. Aby zdiagnozować problem, przetestuj samochód na nierównych drogach. Charakterystyczne trzaski lub zwiększone odbicia wskazują na konieczność wymiany. Przede wszystkim przygotuj nośnik do podparcia, klucz imbusowy, klucz dynamometryczny oraz nowe amortyzatory dopasowane do wersji modelu. Najpierw podnieś samochód za pomocą nośnika, upewnij się, że podparłeś go stabilnie. Następnie odkręć śruby łączące amortyzator z ramą oraz z kołem. Usuń stary element, zwróć uwagę na układ łożysk i tulei. Często wymagają one czyszczenia lub wymiany. Wstaw nowy amortyzator w identycznej pozycji, dokręć śruby z siłą zgodną z normami producenta, a następnie obniż pojazd i sprawdź działanie. Ważne, przed pierwszym jazdem przeprowadź test na cichej drodze, obserwując brak wibracji i stabilność. Aby uzyskać części, skorzystaj z serwisów online oferujących produkty z opisem kompatybilności modelu. Zawsze porównaj parametry z instrukcją fabryczną, aby uniknąć błędów. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.